Witam bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne strzelce na Waszym, kochani, czerwcowym czytaniu. E, zaraz sobie, kochani, wyłożymy karty, żeby zobaczyć, co ten miesiąc czerwiec chce tutaj dla Was e, wszystkich oczywiście, kochani, przynieść, co będzie wnosił, jaka energetyka będzie tutaj u Was, kochani, królowała, panowała i wszystko, kochani, inne. Dodatkowo tutaj wyciągnęłam dla Was karty w opcjach trzech. Um, kartę taką porady, kartę księżycową, tak, czyli to, co tutaj gdzieś nasz nieboskłon, że tak powiem, nam podpowiada, co robić, oraz kartę stali romantyczne anioły, typowo na relacje, na związki, na tego typu rzeczy, które gdzieś królują na pewno gdzieś wśród Was i co ewentualnie tutaj, jaka podpowiedź tycząca się stricte związków, kochani, nam przychodzi. Skarby moje. Zaczynamy, poczekajcie chwilę, tylko rzucę sobie okiem, bo jedną kartę, jedną kartę, która tutaj wypadła podczas tasowania, kochani, dla Was, gdzie ją położyłam? Gdzieś diabeł ogonem nakrył. <clears throat> Kochani, ale była to karta głupca. Nowego początku, nowej drogi. Spodziewamy się czegoś nowego, moi drodzy. Wielu z Was może zaczynać życie od nowa, od zera, od nowego startu, od nowego początku. Skarby, nie wiem, gdzie jest ta karta. Słuchajcie, to jest bardzo ciekawe, bo na biurku tutaj nie mam, słuchajcie, jakiegoś mocnego rozgardiaszu i ona leżała tu, kiedy tasując karty dla Was, bo one są już przetasowane, ona po prostu wyskoczyła mi w trakcie tasowania. I moi drodzy, i mówię, dobra, no skoro wyskoczyła, to sobie już ją tutaj na boczku zostawię i dotasowałam do końca po to, żeby tutaj, kochani, zobaczyć, co wyjdzie nam z, z rozkładu normalnego. Więc okej, ja sobie tą kartę oczywiście tam później po nagraniu znajdę. Natomiast ku pamięci najwidoczniej ta karta zerowa chciała się tu pokazać, więc mogą być takie osoby, kochani, które w tym miesiącu rozpoczną coś nowego, będą chciały życia od nowa, będą chciały nowych początków, nowych startów. Ale moi drodzy, przechodzimy na sam początek do kart porad, które są tutaj już przed nami. Zobaczymy, co one konkretnie nam, kochani, mówią i dopiero potem rzucimy okiem w rozkład, żebyśmy zobaczyli, co te karty przetasowane nam tutaj się poka- co nam się pokaże, tak? Bo ja jeszcze sama nie wiem i może wtedy będziemy mieć większe rozeznanie, co ta karta głupca nam chciała tutaj, kochani, powiedzieć. Może ona będzie pasowała po prostu do całości. Skarby moje, zaczynamy od tego, że macie zrobić jakiś mały krok wstecz. I moi drodzy, być może po to, żeby sobie coś unaocznić, coś, obmyśleć, coś, nie wiem, przeanalizować. Ciężko mi powiedzieć, być może chociażby po to, żeby zastanowić się nad tym, dlaczego wy coś robicie, co jest tego powodem. Wiecie co, mam to na myśli, <laughs> nie wiem, bijąc mi po głowie z tym głupcem oczywiście, że co niektórzy, moi drodzy, Są u kresu jakiejś decyzji. Są w momencie, w którym trzeba tę decyzję podjąć. Być może się wahają, być może się zastanawiają, być może nie wiedzą, którą ścieżką pójść. Być może musicie sobie same, kochane, cofnąć się krok do tyłu, po to, żeby sobie uzmysłowić, skąd ten cały pomysł, że tak powiem, do waszej głowy przyszedł. Nie wiem dlaczego, ale taki przekaz komuś musiałam przekazać. Bo czasami to tak nieraz jest, kochani, że my robimy jakiś ruch i mówimy, kurczę, czy ja dobrze robię, może robię źle. No to karta mówi, wiesz co, cofnij się do tyłu i zobacz, dlaczego ty podejmujesz tą decyzję. Bo tam znajdziecie odpowiedź, skąd to wszystko się wzięło. Kochani, nie uwierzycie. Mm, lekko pod obrusem była ta karta. Kupca. Schowała się z jakichś przyczyn. Słuchajcie, najpierw wyskoczyła, potem się schowała. No, ciekawe dlaczego. Dobra, kochani, do niej wrócimy za chwilę. Postawię sobie już ją tak, żeby się tutaj gdzieś, słuchajcie, na mnie obaliła, <laughs> że tak powiem, i nie schowała się powtórnie. I powiem Wam szczerze, że aż mnie korci, żeby już zobaczyć, co wyjdzie z rozkładu, ale okej. Słuchajcie, cofamy się krok do tyłu po to, żeby sobie uzmysłowić, yy, dlaczego podejmujemy takie, a nie inne decyzje. Co wpłynęło, co wywołało w Was stan, w którym teraz się znajdujecie. Bo ja mam takie wrażenie, że po prostu Wy chcecie coś zrobić. Wy chcecie dokonać jakiegoś ruchu. I co niektórzy mogą się lękać i bać i potrzebować sobie przypomnieć. O, to jest dobre słowo. Nie tyle, że uzmysłowić, ale przypomnieć. Stara, dlaczego ty chcesz takiego, dlaczego ty ten ruch chcesz wykonać? No właśnie dlatego, że tutaj w przeszłości było to, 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 to i to i ja już teraz wiem, że dobrze robię na przykład. Czasami raz jeszcze dobrze jest się cofnąć, chociażby właśnie dlatego, żeby dostać solidnego kopa na start. To tak na marginesie. Dobra, mamy jedną kartę z głowy. Kochani, podpowiedź z karty księżycowej jest taka. Wyjdź poza swoją strefę komfortu. Moi drodzy, jeżeli przykładowo chcecie rozpocząć <clears throat> jakiś nowy etap w swoim życiu, karta głupca. Jeśli chcecie rozpocząć nowy związek, <clears throat> karta głupca. Jeśli chcecie swoje życie zacząć od początku, również karta głupca, ale z jakichś pewnych przyczyn tego nie robicie. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że żyjecie w jakiejś swojej prywatnej strefie komfortu. Jest wam dobrze w tyłek, wszystko już macie poukładane, macie cztery dychy na karku na przykład, czy tam pięćdziesiąt, czy trzydzieści parę, nieważne. I mówicie sobie tak, no tak, no mogłabym zacząć wszystko od nowa i w sumie tu poukładać, pobudować, być z kimś, kogo kocham i w ogóle wszystko inaczej sobie w życiu po, tam, słuchajcie, po, poukładać. No ale tutaj teraz już mam dom, już mam to, już mam psa, mam kota i tamto, i siamto, i owamto i teraz musiałabym, czy musiał A to wszystko zostawić i budować na nowo. No i moi drodzy, i tutaj właśnie przychodzi tak zwana strefa komfortu, w której wy jesteście i wam się po prostu czasami być może nie chce, albo myślicie, że po co, na co ja mam coś robić, skoro już mam w tyłek dobrze. A karta mówi, wyjdź spoza tej swojej strefy komfortu, nie siedź z tyłkiem w tym miejscu. Ja wiem, że ci się nie chce, ja wiem, że być może tobie się wydaje, że się nie uda, nie powiedzie, że ty będziesz musiał zacząć wszystko od zera. Karta głupca. Ale to będzie dla ciebie dobre, <clears throat> więc weź te rękawy, słuchajcie, pod, podwiń pod łokcie i zacznij coś robić, coś zacznij działać. Dobrze. I karta numer trzy. Słuchajcie, mogą być tacy z was, którzy mają nawyk kontrolowania drugiej osoby. A tutaj albo sprawdzania, czy Zenek na pewno mnie kocha, czy na pewno mnie chce, a czy będzie chciał ze mną być, a czy będzie wszystko fajnie, a czy będzie wszystko cudownie. I karta podpowiada, że macie pozwolić tej sytuacji rozwijać się w naturalny sposób. Czyli, moi drodzy, nie przyspieszać pewnych spraw, nie kontrolować, nie sprawdzać, nie nagabywać, nie cudować, nie przyspieszać. Niech to idzie po prostu swoim rytmem, kochani. Nie bójcie się, nie kontrolujcie, nie, nie wiem, nie trzymajcie za rękę. Jeżeli ma ten ktoś z wami być, no to oczywiście będzie. Jeżeli nie, no to nie. Dobrze. Karta numer trzy ląduje sobie tutaj. Kochani, już się nie mogę po prostu doczekać, żebyśmy zobaczyli, co się dzieje tutaj. Bo przyznam szczerze, że tutaj ta cała sfera z tym głupcem mnie tak za jakoś, wiecie co, tutaj e, zaabsorbowała bardzo mocno, że jestem ciekawa, o co tutaj chodzi. No dobra, no to kochani, startujemy. Wchodzicie do miesiąca czerwca, kochani, z energią gwiazdy. Kochani, formy przeznaczeniowe tutaj się bardzo mocno uaktywniają, więc może tak być, że to, co ma przyjść do Was z przeznaczenia, moi drodzy, to przychodzi. Zaraz zobaczymy, co nam się tutaj pokrzyżuje i będziemy wtedy bardziej widzieć być może tą sytuację związaną, o co tutaj chodzi. A tak w ogóle to powinnam wyłożyć wszystkie karty, bo za chwilę, kochani, pozostałe znaki zodiaku, choćby byk, zaraz powie, abyśmy mieli od razu wszystkie karty wyłożone. <laughs> Haha. No dobra, słuchajcie, forma nie jest istotna, grunt, żebyśmy Wam dobrze przeczytali karty. <clears throat> Więc moi drodzy, wchodzicie tutaj <clears throat> w tym momencie, słuchajcie, do opcji, ym, drogie strzelce, wchodzicie do opcji ym, no, miesiąca czerwca z kartą gwiazdy, a więc kartą tego, że jakieś przeznaczenie tutaj zrobi robotę, moi drodzy, albo że w pewien sposób no, coś tutaj musi zadziać się zgodnie z czymś, co jest dla Was zaplanowane. Oczywiście moglibyśmy tą kartę również czytać jako powiedzmy spełnienie życzeń, marzeń, czegoś tam, czegoś tam, moi drodzy, i być może co niektóre te marzenia będą spełniać, ale jak Wam pokażę o czym, no to grubo się być może co niektórzy zastanowią, czy to jest ich marzenie, ale słuchajcie, no też i tak może być.
O czym? O wieży. Kochani, wieża leci w dół. Ja bardziej te dwie karty przeczytałabym tak. Przeznaczenie zrobi tutaj robotę i coś definitywnie się rozwali, tak, żeby już nie powiedzieć dosadniej. Wieża po prostu spada, moi drodzy, i krótko mówiąc, no nie mamy na to wpływu. Przeznaczenie tak tego chce, czy też tak tym pokieruje, ponieważ to, co zostało zbudowane, jest niewłaściwe i musi ulec dewastacji ku temu, żebyście mogli rozpocząć budować coś nowego. Co dla niektórych, patrząc na tego głupca, musi to wszystko ulec dewastacji, czyli zniszczeniu, żebyście mogli pójść nową drogą, która dla was jest dobra, lepsza. Moi drodzy, jeżeli tkwicie w jakimś czymś, co nie jest dobre, co nie daje wam uśmiechu na co dzień, gdzie nie czujecie ciepła, szczęścia, miłości i nie wiadomo czego tam jeszcze, moi drodzy, no to jeżeli tak będziecie tkwić i będziecie klecić tą wieżę, żeby tylko się to nie rozwaliło i żeby to trwało pomimo wszystko, niech Zenek tylko siedzi w tym fotelu i będzie genialnie, no to moi drodzy, okej, Zenek będzie tam pewnie siedział. Tylko zadajmy sobie pytanie, czy wy przez ten czas, nie wiem, roku, pięciu lat, dziesięciu lat, będziecie chodzić uśmiechnięci? No nie będziecie. Ale jeżeli pozwolicie Zenkowi z tego fotela wstać i powiedzieć, dobra stary, to nie ma sensu, wyjdź z chaty, to uwierzcie mi, że będziecie mogli zbudować coś od nowa, no bo będziecie budować od nowa, bo Zenka już nie będzie. I te nowe zbudujecie sobie na kanwie tego, żeby nie popełnić tych samych błędów, na kanwie tego, że przyjdzie nowa, świeża, tak zwana krew, moi drodzy, i będziecie mogli po prostu, nie wiem, kwitnąć, a nie patrzeć na Zenka, który was nie chce. To jest taki głupi przykład, kochani. Ale tu jakby przeznaczenie miało zrobić robotę. Ta wieża musi polecieć, żebyście wy mogli wejść na ścieżkę tego głupca, który nam wyskoczył w trakcie tasowania. I teraz lecimy dalej z kartami, moi drodzy. Podstawą tego wszystkiego jest sytuacja, słuchajcie, albo dotycząca jakiegoś kogoś, jeżeli macie na przykład, <clears throat> słuchajcie, nową osobę w waszym życiu, która was pobudza do działania, no to dlatego to wszystko się tutaj zadziewa, bo przed wami, słuchajcie, jest ktoś, kto w waszym kierunku bardzo mocno idzie i was bardzo mocno chce. Nowa postać w waszym życiu. Ale jeżeli to nie jest ktoś, to to jest taka sytuacja, w której wy już chcecie działać. Czyli wy poczu-, poczułyście, drogie strzelce, że wy chcecie działać i nie chcecie już z tyłkami siedzieć w fotelu. Wy czujecie, <clears throat> że chcecie gonić za waszymi własnymi marzeniami i że faktycznie coś trzeba zakończyć definitywnie i nie stać w miejscu. Dlatego ta karta będzie, będzie w pewien sposób zachęcała was do tego, żeby podjąć wreszcie jakieś decyzje i nie siedzieć w krzywej wieży. Nazwę to tak.
Słuchajcie, to co odchodzi do przeszłości, to jakaś relacja. <clears throat> Jakakolwiek by ona nie była. Być może taka, z którą, z osobą, z którą tworzyłyście, <clears throat> nie wiem, jakieś ognisko domowe dotychczas i krótko mówiąc, to już odchodzi wstecz. I być może ta wieża tyczy się relacji, dlatego właśnie o tym mówię. Może też tak być, że zapoczątkowało się coś jakieś parę miesięcy wcześniej i to już macie za plecami i wy wiecie o tym, że na kanwie tego chcecie budować jakąś, jakiś nowy początek. Dla co niektórych strzelców to też będzie trafny przekaz. To, co macie w głowie, wy chcecie być szczęśliwi. Słuchajcie, ja bardzo się cieszę, czytając ten rozkład, dlatego że jeżeli ja widzę, że strzelec chce być szczęśliwy, a nie, że będzie żył w nieszczęściu, w braku uśmiechu, w braku miłości, w braku ciepła, zainteresowania i wszystkiego innego i będzie się na to wszystko godził i w pewien sposób jakby, no nie wiem, tutaj tkwił w tym wszystkim, no to ja bym powiedziała, no strzelcu, to może czas wybrać się do jakiegoś lekarza dobrego, tak? No bo co to za życie jest? Ale że jeżeli ja widzę, że strzelec chce życie jeść łyżkami wręcz, chce się cieszyć, chce być doceniony, chce być uśmiechnięty i dąży robić coś w tym kierunku, słuchajcie, żeby tak było, chce nawet rozpocząć całkowicie wszystko od początku, od nowa, słuchajcie, i być może rozpieprzyć to, co jest źle zbudowane na rzecz szczęścia, no to drogi strzelcu, ja się bardzo cieszę, że tak właśnie jest. I okej, drogie strzelce, i w połowie miesiąca czerwca wy decydujecie się na odejście. Czyli słuchajcie, tu powstaje pomysł, żeby tą wieżę pizgnąć. E, chcecie działać, być może dlatego, że jest ktoś w waszym życiu. I w połowie miesiąca wypakujecie manele i mówicie do widzenia. Oczywiście może tak być, że tutaj dojdzie do jakiejś rozmowy i wyprowadzi się wasz ktoś stary z waszego własnego, prywatnego życia, czyli powiecie, słuchaj Zenek, to nie ma sensu, e, słuchaj, idź, sio. I Zenek się spakuje i to on od was odejdzie, tak? Ale może też tak być, że jest taka karta przenośni oczywiście, że to wy zdecydujecie się, żeby zostawić to, co do tej pory mieliście, bo to jest karta odejścia, wieża leci, czyli to, co zbudowane, zostaje zdewastowane. To jest karta typowego odejścia. Zostawiam, i to są kwestie emocjonalne, czyli uczuciowe, dlatego ja to czytam pod kątem związku. I tutaj, moi drodzy, dochodzi do tego, że ktoś po prostu wsiada, no tutaj mamy, słuchajcie, jakąś tam oczywiście wóz, moi drodzy, i tu jakby my decydujemy się na odejście, albo że odchodzimy od czegoś, już tego nie chcemy, my chcemy podążać do dziewiątego kielicha, do dziesiątego kielicha, a nie tylko być przy ośmiu, które nas nie zadowalają. Więc, moi drodzy, wieża przy tej ósemce kielichowej ewidentnie będzie mówiła o tym, że coś się kończy, ale coś też zaczyna, tak?
Wy chcecie być kochane. Wasza energia to król kielichowy, moi drodzy, i wy chcecie miłości, wy chcecie szczęścia, tak jak powiedziałam to na samym początku. Gdzieś chcecie po prostu poczuć, <clears throat> że jesteście dla kogoś istotne, ważne, jesteście obiektem zainteresowań, jesteście obiektem miłości, wy chcecie czuć się emocjonalnie bardzo dobrze, bo być może co niektóre strzelce emocjonalnie dobrze się nie czują na ten moment, albo chciałyby bardziej się czuć i dlatego w tym kierunku podejmują te ruchy i podejmują, kochani, te kroki. Słuchajcie, sytuacja zewnętrzna jest taka, że co niektóre z Was, i to podkreślę, bo może też tak być, to może to jest przekaz dla jednej osoby, ale ktoś chce tutaj się rozwijać pod kątem relacji, związku, chce, nie wiem, zaślubin, zaręczyn, bycia czyjąś ważną partnerką, ale co niektórzy, teraz ten jeden procent właśnie teraz powiem, co niektórzy, moi drodzy, mogą nawet być w ciąży i ta ciąża będzie powodowała to, że czas na zmiany w waszym życiu, ponieważ tutaj trzeba coś zakończyć, trzeba od czegoś odejść, trzeba wejść na nową ścieżkę, zresztą głupiec to też jest dziecko. Dlaczego? Dlatego, że ktoś jest w ciąży i czas na zmiany w waszym życiu, moje drogie strzelce. To mówię do osób, które e, przykładowo zaszły w ciążę i na chwilę obecną jeszcze nie mają planów co dalej. No to więc w tym miesiącu, czerwcu, kochani, te plany powstaną i trzeba będzie tutaj no, coś pozmieniać w waszym życiu, ale dlatego, że po prostu w drodze jest dziecko, które może pojawić się nawet w miesiącu czerwcu, miesiącu lipcu. Ale te z was, które w ciąży nie, nie są, to być może zechcą być, może mówią, tak, mam ochotę na to, żeby ten związek się rozwijał, chcę mieć z tobą dziecko, tak, czy też tudzież, no facet też może do kobiety to samo powiedzieć, albo po prostu sytuacja zewnętrzna mówi i też osoby, które są obok was, kwitnij, bądź szczęśliwa, nie wiem, rozwijaj się, nie wiem, weź coś, zrób ze swoim życiem. Um, tutaj jest bardzo piękna taka jakby podpowiedź, zasługujesz na więcej. O, to jest może taki dobry klimat, dlatego że ty jesteś być może zwykłą księżniczką teraz, w tym momencie, czy królewną, a ktoś z zewnątrz mówi, kochana, stać cię na więcej, ty musisz być bardziej doceniona, bardziej spełniona, tak? I strzelec tego chce. I robi coś w tajemnicy. Słuchajcie, albo macie jakąś tajemnicę, w tej chwili bardzo mocno utrzymującą yy, was i troszeczkę możecie się bać, że ta tajemnica wyjdzie na jaw. Tak bym to, kochani, ujęła. Dlaczego mówię o tajemnicy? Dlatego, że wynikiem jest, słuchajcie, karta kłamstwa yy, i, <laughs> i zatajania czegoś. I dlatego tą kapłankę będę czytała, słuchajcie, jako sytuację, która może mówić to, czego wy się boicie, to tego, że to może wyjść na jaw, moi drodzy, i trzymacie to po prostu w tajemnicy, w tym momencie, w czerwcu. Albo też zdajecie sobie z tego sprawę, że będziecie musiały ujawnić pewne rzeczy, że wy chcecie na przykład od kogoś odejść, bo załóżmy coś tam, coś tam, bo jestem w ciąży, bo chcę innego życia, bo jestem nieszczęśliwa, bo chcę tutaj coś pokończyć i tak dalej, i tak dalej. I to, co trzymałyście do tej pory w ukryciu albo coś, będziecie chciały ujawnić, tak? Co niektóre jeszcze z Was, kochani, ta karta może też mówić, Twoja intuicja będzie w miesiącu czerwcu na bardzo wysokich obrotach i faktycznie będzie Ci bardzo dobrze podpowiadała. Jakaś osoba z bardzo dużym doświadczeniem życiowym, duchowym, moi drodzy, również może Wam być pomocna w, w pewnego rodzaju Waszych, kochani, decyzjach, tak? No i właśnie tak jak powiedziałam, kończycie to siódemką mieczy. I to jest taka karta, słuchajcie, pokazująca mi tutaj w dużej mierze właśnie tą sytuację z tą kapłanką do kupy, moi drodzy, że strzelec może mieć naprawdę, kochani, jakiś sekret, tajemnicę, robić coś za plecami czyimiś, no i że w tym miesiącu, w czerwcu, te właśnie sprawy, kochani, będą musiały ujrzeć światło dzienne, tak? Czyli, że krótko mówiąc, trzeba będzie tutaj, no, po prostu zmierzyć się z tym wszystkim, moi drodzy. Bo ewidentnie tutaj pokazuje nam się sytuacja, w której no, trzeba będzie, poczekajcie, że sobie podglądam, <laughs> podglądam sobie karty spodnie, żeby zobaczyć, o co tutaj chodzi, zaraz Wam powiem. Ewidentnie wychodzi tutaj jakaś sytuacja, gdzie tutaj coś było ukryte i to głęboko ukryte albo wręcz nawet w pewien sposób zatajane, co dla niektórych nawet, że coś musieliście kłamać, oszukiwać, być może kogoś. I to w pewien sposób, kochani, gdzieś tutaj w miesiącu czerwcu się uwypukli i wyjdzie na jaw. No mam nadzieję, że tutaj na przykład nie wyjdzie sytuacja taka, że no hello, ukrywałam, że jestem w ciąży. <laughs> Co dla niektórych, kochani, też tak może być. Jakieś tutaj takie właśnie zatajanie pewnych spraw może się tak wyjść na jaw. No słuchajcie, no trudno, jesteś to jesteś, super. Ta karta również może, słuchajcie, dawać przekaz, ta ostatnia jako wynikowa, może dawać taki przekaz: nie oszukuj się więcej, drogi strzelcu, i po prostu zwyczajnie podążaj za głosem serca, za szczęściem, za powodzeniem, moi drodzy, za tym, żebyś ty się, drogi strzelcu, czuł dobrze w pewien sposób, tak? No kochani, tak to, tak to wygląda. A spodnie karty, moi drodzy, mogą mówić o, jeżeli są takie strzelce, mogą mówić o sytuacji, słuchajcie, bo mam karty dwie osobowe i pomiędzy jest karta śmierć. No kogoś trzeba będzie odrzucić. Z kimś trzeba będzie definitywnie zakończyć relację. Są, jeżeli są takie strzelce, które taki przekaz musiały słyszeć, to tak, jest, załóżmy, partner stały i jest ktoś inny, z kim chciałybyście coś nowego rozpocząć, być może stać się dla niego główną partnerką, być może jesteście z nim w ciąży, bynajmniej, no nieważne, ale coś tutaj takiego może być. I co niektóre strzelce będą musiały definitywnie w karcie śmierci zakończyć relację z kimś na rzecz relacji z nową osobą.
Ale jeżeli to nie są karty osobowe, to wy tutaj naprawdę będziecie bardzo globalnie, kochani, myślały strategicznie nad tym, żeby zakończyć definitywnie jakiś pewien proces w swoim życiu, ku temu, żebyście mogły ruszyć, kochane, z czymś do przodu. I ten głupiec, moi drodzy, tutaj nie bez powodu się pokazał, bo wy będziecie zaczynać coś od początku, będziecie coś zaczynać od zera, co niektórzy podyktowane to może być dzieckiem, jak najbardziej, ale zerowa karta to jest nowy początek, tak? Nowy związek, nowy początek, nowy start. Chcę coś zakończyć, definitywnie zakończyć, idzie to z przeznaczenia, bo tak miało być poniekąd, co dla niektórych. Wy chcecie być kochane, chcecie być szczęśliwe, chcecie być doceniane, wiedzieć, że ktoś jest z wami, bo, jest, bo was kocha, a nie dlatego, że tam coś. Impuls do działania macie przeogromny, chcecie jeść życie, kochani, łyżkami. Z całą pewnością wieża, ta ósemka kielichowa z wieżą i związkiem jest coś tutaj do zostawienia, do uporządkowania, co już od jakiegoś czasu się, kochani, w waszym życiu zadziewa. I zaczynacie nowy start, kochani. Ja wam powiem jeszcze jedną rzecz, że ta siódemka mieczy, no tak kończymy tutaj oczywiście ten rozkład, ale, ale moi drodzy, ale ta siódemka mieczy, nawet jeżeli wy tutaj ujawnicie to, co było ukrywane, albo też tudzież to, co utrzymywałyście w tajemnicy i powiecie, dobra, okej, było tak i tak, ale ja tutaj tak czy siak to kończę, to będzie to też ku waszemu, powiedzmy, powiedziałabym, dobru. Wy musicie z czegoś, kochane drogie strzelce, wyjść, żeby się uwolnić i poczuć się kochane, doceniane, szczęśliwe, tak? Tak przynajmniej widzę to oczywiście, kochani moi, w kartach, bo to jest w pewien sposób, kochani, klucz do, do lepszego życia niż siedzenie w krzywej wieży, tak? Nazwę to może tak. Kochani, rozkład macie mega. Mi się to podoba, wiecie dlaczego? Dlatego, że wy zaczynacie coś pięknego i fajnego. Nawet ci z was, którzy będą musieli wszystko wywrócić do góry nogami, kochani, to tylko ku waszemu dobru. Dlatego, że tutaj, gdzie tkwicie obecnie, już nic dobrego was nie spotka. I wy to doskonale czujecie. I tu jest ten impuls. Możecie mieć kogoś, z kim możecie tworzyć to coś. Możecie być oczywiście same, to jest mało istotne, ale chcecie się rozwijać. Wy chcecie czuć się po prostu rozpieszczane, kochani, być może przez kogoś albo przez życie, a nie, że tak powiem, każdego dnia patrzące na coś, co nie daje wam jakiegoś uśmiechu na twarzy. <clears throat> I mnie to właśnie bardzo cieszy, że wy do tego dorastacie, że wy zdecydowałyście się życie jeść łyżkami. Super. Drogie strzelce, dajcie mi znać w komentarzach, jak czujecie ten rozkład, bo ja przyznam szczerze, sama jestem w szoku, ale jestem też bardzo zadowolona, bo zawsze dążymy i ja tutaj też zawsze wszystkim powtarzam, bądźmy szczęśliwi, nie bądźmy przytłoczeni czymś, tylko rozwijajmy się. Buziaki.